Nikodem, a to The Hunter. No, odcinek kręcę krótki. Mój pierwszy raz na kanale, bo dziś zaczęła się moja kariera. No, upoluję sobie jakiegoś łosia na początek. Poza tym level 16 mam. Ej, to nie łoś, to niedźwiedź. To jeszcze lepiej. Upoluję sobie niedźwiedzia, sprzedam futro. Chwila, lepiej wezmę shotguna. No. Zacięła się. No, zacięło się. No. Dzisiaj zaczęła się moja kariera, dlatego dziś upoluję niedźwiedzia. Na sam początek, no może i nienormalne, że mam na sam początek shotguna, żartuję, to nie sam początek. To już level 16 mam. No. I kupiłem sobie takie bronie i mogę sobie kupić każdego shotguna. Oprócz takiego jednego. Bo jeden to muszę odblokować swoim levelem. No. No, słabo. Już jest. Najpierw znalazłem tropy niedźwiedzia, które przypominały ludzkie odciski palców. Potem je zgubiłem. Teraz błądzę. No. Czemu tu jeszcze nie byłem?
No, dlatego się nie odzywałem, bo no po prostu czasami tak mam, że się zamykam. Ej, a ten znak zapytania to pewnie ambona. Nie no, nie marnuję. Nie, nie ambona. Zbiorę ten mały głupi cedek kamieniu i dostanę XP. No, no. Przepraszam, no się tak w sobie zamknąłem, ale... No, no. Ten niedźwiedź się wydzierał, ale go zgubiłem. Wyczuję mój zapach. No, no i teraz wyskoczy na mnie niedźwiedź.
Dłużej ty cały odcinek. Dobra, nie chciałem go tak długo, ale nic nie upolowałem. Tamtym, a w tym jeszcze nic nie robiłem, ale na teście, kiedy nagrywałem, to za długi odcinek nakręciłem. Kiedy już trzasnąłem tego niedźwiedzia, dałem sobie sprawę, że albo walka z nim, albo mnie zabije. A więc wybrałem opcję walkę z nim. Opcję z tą. No. To ja tego samca już no bardzo świeży. No szukam, szukam i się nie doszukam. Czasami jestem niezadowolony, gdzie chodzą te niedźwiedzie w Tree Hunterze. Jeden poszedł tam, drugi tam, trzeci tam, czwarty tam. No, cały czas. No, najpierw ustrzeliłem tego niedźwiedzia, a potem od razu wiem, że to ambona. My czy kymy.
No, bym sobie rozdzielił i znalazł tego wrednego niedźwiedzia. Najpierw ustrzeliłem samca, a nie byłem tego świadomy. To trochę źle to zrobiłem. No dobra. Nic nie upolowałem. Narazka, narazka.